sześćdziesiąt siedem w tym roku. Klasztor wybrałam. Od małego dziecka miałam spotkania z siostrą. Może to takie nie były bardzo przyjemne. No przyjemne były spotkania z siostrami, ale w szpitalu, no to zawsze trochę bólu dawały siostry. Ale mimo wszystko siostry bardzo lubiłam, pokochałam. I potem już jakoś tak się samo złożyło, że przyjeżdżałam na skupienia różne i tylko jeden, właściwie jedno zgromadzenie znałam wcześniej jako sióstr. To tak na wsi nie było nikogo do poznania. I, i wstąpiłam, bo Pan Jezus chciał. Matka Boża pokierowała. Dlatego, że od urodzenia byłam ofiarowana Matce Bożej, bo dwójkę dzieci zmarło przede mną i ja byłam jako, żeby żyć, mama mnie ofiarowała w Częstochowie Matki Bożej. I dlatego to jest zgromadzenie maryjne i Matka Boża jest cały czas prowadzącą. W zgromadzeniu od samego początku pracuję w kuchni. Jestem w, byłam w kuchni. W tej chwili trochę choroba już nie pozwala tak na to, jak pracowałam. Pracowałam w dużych kuchniach, pracowałam w seminarium w Rzymie, w Rzymie, w seminarium w Warszawie i potem w dwóch domach w Rzymie. Teraz jestem w Luboniu. I też co mi tak siły pozwoli, Pan Bóg to pomaga. Zwięź z Panem Jezusem, no jak ja się, ja staram się, żeby każda moja praca, każde moje i nerwa, i złość, i wszystko było to ofiarowane Panu Jezusowi, żeby Pan Jezus nawet to przyjął jako dziękczynienie za to wszystko, co mnie spotyka w życiu i co jest. No staram się nawiązywać jak najbardziej, jak najbardziej takie nawet bym powiedziała intymne swoje wewnętrzne więzi z Panem Jezusem. No różnie mówię, to wychodzi, ale wtedy ofiaruję nawet to, co nie wyjdzie.
Modlitwa w intencji powołań. Boże, który powołujesz wielu, aby przynosili trwały owoc zbawienia i świętości w Twoim Kościele, usłysz błagania swego ludu i spraw, aby każde powołanie zostało ochotnie przyjęte i rozwijało się, osiągając swą pełnię w Jezusie Chrystusie, Panu naszym. Amen.